Cześć! Niestety jeszcze, o, tutaj już z ręczką będą trzy odpakowania. Trzy, pokazuję. Nóżką. Mój piękny Xiaomi. Będzie kolejna recenzja po roku użytkowania. Mam porównanie do Xiaomi Mi Banda piątki, który rozładował się po 14 dniach, ale no cóż, trzy paczki. Długo nie było, bo kamerkę komuś pożyczyłem. Się nacieszył, teraz się nacieszyłem, nowy program jest od Nvidii, który usuwa tło. To będzie przed tym filmikiem, bo zanim to zmontuję, to będzie troszeczkę długo. Jak widać, ta folia, no strasznie mocno zabezpieczyli. Widać, Avast to się nie pierdzieli w tańcu i zabezpiecza swoje pakowanie. To wszystko z paczkomatu. Wszystkie te paczki są z paczkomatu, którego tam mam kilometr od siebie. Odcinamy, widzimy już same dno. Zaczynam od tak zwanej dupy strony. Już widać napis Modman. Jak jeżeli nie znacie tej gry, to gratuluję, czyli nie znacie gier Ubisoftu. Dlaczego to kupiłem taką rzecz? Tanio było na Allegro, więc popatrzyłem, zobaczyłem, że ładnie to wygląda. No to cyk, kupujemy, nie będziemy pierdzielić się w tańcu i się bawimy. Nóżki już widać, ostrość jak zwykle się nie łapie. Tej koszulki już nie kupicie nigdzie. Już nie produkują jej. Tak między słowami. Widać Modana z Ghost Recon. Tak. Breakpoint. Gra słaba, ale figurka dobra. Zapłaciłem za 74 zł. Z Allegro bez... Nie musiałem płacić za przesyłkę. Allegro Smart polecam. Cyk. Mamy górę już otwartą. Papirik. Pies czeka. Tak. Nomad ma karabin. No, tu się prawie pokaleczyłem nożem. Ale to taki by the way. No to co, pudełko. O, teraz wyjmowanie tak, na samym dnie takiej jest karteczka z napisami po angielsku. Nie wiem dlaczego w wersji polskiej nie ma przetłumaczonego tego. No dobrze, no może na cały świat. Tu pokazuję te całe napisy. Ach, te światło pięknie odbijające się od tego plastiku. Znowu kamerka wariuje. Widać moje pudełko od Raxera i konsolę PS4. No dobrze, no to otwieramy sobie. Powolutku, nie śpiesząc się. Cyk, cyk. I poszła jedna strona. I druga troszeczkę bardziej, jak widać, nie idzie. Co się okazało? No taśma przezroczysta. Trzeba nóż znowu wziąć do ręki i cyk. I poszła.
Otwieramy powolutku, z drugiej strony też to samo. Prawie rozwaliłem karabin. I otworzyło się. Wychodzi nam Nomad, bez broni, tak dziwnie trochę wygląda. Fajny ma tatuaż, tak by the way, na prawej ręce. No i wyjmujemy karabinek. Z lunetą. No. No. Musiałem się przyjrzeć, czy mu dobrze wkładam. I okazało się, że na samym początku źle wkładałem. Później poprawiłem, jak widać, na samym załączony. O, i jest Nomad. Z karabinem, z brodą, nie wiem, co oni tak lubią, z nożem taktycznym, fajną plecakiem. No, to pierwsza przez ta paczka. Teraz idziemy do drugiej. Tyk, Pixel Box. Jak widać, nierozwalona, nic nie pognieciona, też dobrze zabezpieczona. Tak, pamiętajcie moje słowa, <laughs> dobrze zabezpieczona. No to co? Folia cyk i cyk i poszło. Dobra, nóż odkładamy, bo tam do Pixel Boxu nigdy nie było tam dużo jakichś metalowych i zabezpieczeń. Jest to, nigdy nie odsłaniam, co w środku jest. To z Fallouta jakaś flaga. Tu z Warhammera 40 tysięcy na klucze. Tu jakaś przywieszka? Tutaj zwykła to chyba Joker, drugi. I tutaj mamy Vernona, Popa. Do tego jeszcze spinek i koszulka zarąbista. No panowie. O, Mad. Only the Mad Survivor Mario. Tak, to nawiązanie do Mariana. No to co? Druga paczka trzeba zwijać. Cyk, na bok. Tutaj patrzy, jak to otworzyć. Dobra, nie otwieram teraz. Pudełka wszystkie ze stolika. I mamy najcięższą, kurna, którą prawie mi ręce upadły. Jak to doniosłem do domu dzisiaj rano. Pierwsze uszkodzona. Od dupy strony jak zwykle zaczynam. <laughs> Jak inaczej. Dlatego musiałem odwrócić całą paczkę. Odbezpieczam. To kamera nie złapała, nie podniosłem jej trochę wyżej, żeby tą folię tak pokazać, że odbezpieczam. Tak, piękne głośniki. Mam je przed sobą teraz. Już wszystko zamontowane, wszystko działa, jest cacy. Trochę odstały w pokoju, żeby nic się nie stało, bo moje stare po 15 latach już... No, starość nie radość. Kabelek już siada. Więc no, kupiłem nowy. Microlab. O, tak się to nazywa.
Żeby sąsiedzi posłuchali prawidłowej muzyki. No to jak widać, to jest też folia taka niby zabezpieczona. Ta figurka miała więcej tej folii. No to co? Cyk, odwracamy. Just listen. I zdejmujemy. Przez tą co folię nie potrzebuję. I co się okazuje? Kolejne dziura. Tak to jest w trzecim, największej przesyłce już są dwie dziury. Chwalmy pana, że i tu jest kolejna dziura. Jak na tej całej folii i naklejce, żeby nie rzucać i od DHL-u jest, żeby też nie wrzucać, bo to jest szkło. No to co? Papierek, instrukcja. No kto by czytał instrukcję? Ja musiałem, <laughs> żeby kabelki dobrze prawidłowo podłączyć. No to co? Piękne głośniki zabezpieczone tak, że no ni hu hu, nie da się ich rozwalić. Bydlaki ciężkie, to zacząłem od głośników, bo są najlżejsze. Bo, żeby wyjąć ten bas, subwoofer, jak zwał, tak zwał, widzicie, że tam są kamyczki, no takie bardziej proszek, żeby wilgoć nie dostała się. Patrzcie, ile tego już śmieci tam. Jak ja to dzisiaj będę wyrzucał, to jeszcze za mną jest. No to co? Pierfolia. Taka tylko do zdjęcia. Nożem trzeba było cyk, pyk. O, jak zwykle inaczej mogłem to zacząć. Zobaczycie, dlaczego to źle zacząłem. O, bo tu jest właśnie kabelek. Można było ten kabelek tak odsunąć i byłoby wszystko szybciej. No niestety, głupi. Trzeba się uczyć na swoich... No. Więc pomęczyłem się. Cyk, kolejna folia. Tutaj mi poszło szybciej, bo już wiedziałem co i jak. Więc przecięcie, rozerwanie. Jest. Kabelek, o, tak się robi. Wyjmuje się z folii i pyk. I jest, nie trzeba się pierdzielić tańców. Pyk. To jest jeszcze jedna folia zabezpieczenia. I teraz subwoofer. Największy bydlak, najcięższy. Folia. Cyk. Zawsze od tyłu muszę te wszystkie kabelki poprawić. Tam jest tylko podłączony tylko do zasilania. Na stałe. Pierwsza folia, żeby się nie poobijały. Cyk, poszło. Ładnie wyglądają takie ciemne drewno. Kolejny głośniczek malutki. I ostatni głośnik na dzisiaj.
Tada, wszystko. Modekom, kabelek. Dziękuję. Trzymajcie się, do zobaczenia. Papa, a ja idę sprzątać. Cześć.